Cześć, z tej strony Maciej. Dzisiaj zagramy sobie w Duel of Champions. Mm, zagramy sobie talią, na początku chciałem świątynią, ale nie, w sumie zagramy dzisiaj talią ognia. Okej, zobaczymy, niech nam wyszuka. Okej, do nas będzie należał pierwszy ruch. Mm. Ta ręka nie. No i gramy sobie czym? Xorm, Champion. Okej. Szaleniec. Podwyższamy sobie moc. Jedziemy. Nie lubię Keltora. Słabo przy nim wypadamy. Mhm. To będzie tak. To będzie tak. To będzie tak. Widzimy, co on ma w ręce. Mm. No dobre karty ma, ale jedziemy dalej. Dlatego to lubię, bo przynajmniej sobie zobaczymy, co ma w ręce, a nie zawsze musimy ten łut szczęścia mu zabrać. Mm. Okej. Pomyślelibyście, że to jest błąd, żeby zabić tego upiora, ale później on może być <clears throat> jednak bardziej szkodliwy niżeli na początku, niżeli w początkowej fazie gry. No, tego nie lubię. No, ta harpia z ra Ranaru mnie denerwuje, no ale cóż poradzić. A, to było miłe z twojej strony. Na szczęście on nie idzie w magię, on w ogóle nie idzie w piąstki, chyba on dobiera karty tylko. Nie wiem, nie wiem, co to jest za strategia. Strategia z dupy. No ale dobra. No i po tych dwóch kreaturach jest. I tak by było. No oczywiście. Bye. Yy, plus dwa dostaję. Zróbmy tak. Bye.
Wybierz stworzenie, zaklęcie lub łut szczęścia, gdy tylko przeciwnik zagrywa kartę takiego mm, rodzaju, będzie musiał odrzucić kartę. Na pewno zagra stworzenie. Więc przykro mi. Ta, ta talia jest dobra. Czasami. Hmm. Hmm. Mm, dobra. No, jest, to jest świetna kar- karta, ten, ten słoń. No. Olifant. No. Bardzo lubię. Jest bardzo tania, za trzy. Dorównuje Lilimowi. Jest tańsza, praktycznie. Ta trójeczka i ta ósemeczka nie robi większego znaczenia. Wolę mieć więcej kreatur takich, niżeli dwie takie. Mhm. Okej. I to myślę, że to będzie na tyle. Czy nie? Yy. No jeszcze nie, no ale dobra. Bank. Bank. Nie wiem, czy to tak dobrze, że wysypałem się z tych kart. I kurczę, szał jest... No nie wiem, czy to dobra decyzja była, zobaczymy. On w ogóle idzie w... The fuck, on idzie w magię, nie wiadomo czemu. Koleś ma zero kreatur, praktycznie jeden taki już umierający. A on idzie w ten, no... Jak lubi. Ja za to mam super ekstra stertę złota. Kurczę, muszę się teraz przezwyciężyć i nauczyć się tymi wydarzeniami bardziej grać, bo to jednak jest potrzebne. Okej, matka Roju. Roja, Roju. Musi być na filmiku. Okej, wygrałem. Czarny znicz wygrał. <laughs> Yo Rain. Okej, teraz mam aktualnie tysiąc trzydzieści pięć elo. W następnym odcinku może zagram z świątynią, zobaczymy. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.